No dzień dobry, zaczynamy vloga z naszego remontu balkonu. Jeżeli jesteście ze mną na Instagramie, to wiecie, jak strasznie źle on wyglądał. Zapomnieliśmy przy remontach o właśnie tej przestrzeni, więc teraz, kiedy jest wiosna, kiedy siedzimy w domu, warto się tym zainteresować. Piotr teraz odbiera mi paczkę, ja natomiast mam możliwość do Was powiedzieć. Jedziemy do Gdańska odebrać przesyłkę, odebrać paczkę właśnie z rzeczami, z paroma meblami ogrodowymi i no po prostu będzie świetnie, jestem podekscytowana. Rzeczy zamówiliśmy internetowo, ale odebrać musimy sami, ale podobno to jest bardzo tak przygotowane, że nie ma co się przejmować, więc mam nadzieję, że to będzie takie bez jakiegoś ubytku psychicznego. Także jedziemy, a to jest moja paczka. Otwieram, bo nie mogę się doczekać. Odebrane rzeczy, tutaj jest fotel, w bagażniku jest reszta. Yy, wracamy do Elbląga. Jak, Piotr, twoje wrażenia? Bezpieczeństwo i inne sprawy?
Yy, mnie załamuje to, że ludzie <clears throat> maski zakładają tylko na usta. My doświadczyliśmy sytuacji, kiedy odbieraliśmy zamówienie, a pani podchodzi z maską, ściągnęła maskę i zaczyna do nas mówić.
Ale ogólnie czujesz się bezpiecznie? Czy tak średnio?
Yy, średnio bezpiecznie, bo ludzie nie uważają, jakby czują się, jak mają tą maskę, że już jest wszystko ok i że koronawirusa nie ma.
No ale też spoko było, gdyby mieli tą maskę, a oni nie umieją jej zakładać, nie?
No, <laughs> ale tym bardziej dziwne jest to, jak już ktoś ma tą maskę, że podchodzi do mnie i ściąga maskę, bo wydaje się tej osobie, że nie będę słyszał, chociaż ja dobrze słyszę. W ogóle nawet, nawet nie zwracałem uwagi, że słucham, tylko po prostu na, na dzień dobry podchodzi, ściąga maskę i zaczyna mówić.
No, serio.
W ogóle to bez sensu.
Dziwne! Lecimy do Elbląga, może uda nam się kupić jeszcze kwiaty. Popatrzcie, jakie magiczne miejsce! Właśnie idziemy po rośliny. Wszystko już u nas w domu, to znaczy nie wszystko, ale ta część, którą dzisiaj przywieźliśmy. Nie będziemy mogli tego wszystkiego jeszcze ogarnąć, ale to, co możemy, to zrobimy z takiej pełnej ekscytacji. Popatrzcie, jak zmienił się nasz balkon, jak przepięknie wygląda. Ostatnio też kupiliśmy trochę roślin, więc one są już podlane i no, to jest taka łąka. Przepięknie, przepięknie wyglądają. Lecę do Piotra. To, jak wygląda to teraz, to wygląda na porządek. Teraz tutaj jest naprawdę pięknie. Piotr właśnie y, działa i sprząta i zaraz wynosi, no i będzie piękny balkon. I patrzcie, co jest znalezione, maseczka, taka lepsza, budowlana. No po prostu skarb, skarb. Piotr powiedział, nie wyrzucam. <laughs> Tak sobie myślę, że całe szczęście dla nas, że nie nagrywaliśmy, jak remontowaliśmy mieszkanie, ponieważ wtedy ten remont trwałby dwa razy dłużej. I tak nagrywam mało, ale to jest męczące. Należę do tych osób, które tego nie lubią. A ty, Piotr? Bo wyobrażasz sobie nagrywanie naszego remontowego mieszkania?
Lubię. Nie, myślę, że pytasz o Remont.
A, tak, Piotr lubi remonty, ale nagrywania też nie lubi. Jest!
Idziemy sobie na balkon.
Nie, zanieś to najpierw do sypialni. Dzisiaj doszły kolejne rzeczy, jest ziemia, są nowe kwiatki, jest donica, bo tutaj właśnie, chociaż mamy już dużo kwiatków i tu, i tu, proszę bardzo, to jednak tutaj jeszcze zasieję nową łąkę i tam y, ją umieszczę, także mam nadzieję, że będzie pięknie. Wydaje mi się, że ta doniczka będzie trochę za wysoka, bo skoro to ma być łąka, no to może po jakimś czasie ona taka będzie wysoka, ale no nie wiem, najwyżej to może postawię tam, tylko z jakąś ładną doniczką, osłonką. Zobaczymy. Na razie bardzo będę się starała, żeby tego nie zabić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A to są zioła, które też trzeba będzie wsadzić do takich tutaj miejsc. Jeszcze musimy jechać po doniczki, ale po doniczki pojedziemy do mojego do domu rodzinnego, tam gdzie mamy pracownię, bo tam mam kilka takich osłonek jeszcze z czasów, jak tam mieszkałam i sobie kupowałam. No popatrzcie, będzie łąka, łąka, wszędzie łąka czadziks. Wczoraj przyszła nam wieczorem, to jest zmywarka, wczoraj przyszła nam wieczorem huśtawka, dzisiaj dokupiliśmy poduszki, taką żółtą i jeszcze taką łąkę. I to będzie doskonałe, doskonałe to będzie. Wczoraj przesadziłam nasze zioła do starych ym, doniczek. One są przepiękne, gliniane, wygląda to bosko, a tam jest tak kolorowo. Gdybym kupowała nowe, to pewnie kupiłabym w jednym kolorze, w jakimś białym, a tak to proszę, takie szaleństwo, ale to spoko wygląda, bo jeszcze tak podbija kolor tych roślin. Jeszcze tutaj są jakieś. Jest strasznie głośno, bo jedzie śmieciarka i inne rzeczy, także uciekam stąd. Jeszcze tu są dwie i na to jeszcze trzeba dokupić nową. Kiedyś tu będzie pięknie. Dzisiaj z działki zabrałam przepiękne niezapominajki.
I będę je sobie sadzić w jednej z doniczek. Poza tym mamy tutaj nowe doniczki. Będziemy przesadzać domowe i wreszcie może stąd zniknie ten wielki wór ziemi, bo i będę przesadzać miętę i wszystkie pozostałe zioła oraz inne tutaj rzeczy. Pokażę Wam jeszcze naszą łąkę. Udało mi się jej nie zabić i normalnie rośnie. Także jestem mega, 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 mega zadowolona. Nie mogę się doczekać, jak to wszystko będzie wyglądać. My tu mamy jakiś remont obok, więc no to przesadzanie nie będzie może jakieś najprzyjemniejsze, ale będzie w końcu zrobione. Proszę bardzo, po nocy sprzątania tak to wygląda. Tu tylko podlane, ale zaraz Wam pokażę coś pięknego. Przesadzone niezapominajki, ale zobaczcie. Jeszcze więcej łąki urosła przez noc. Niesamowicie. Zioła też są przesadzone, są na takiej brzydkiej podstawce, no ale nie mam innego rozwiązania, na to musi być funkcjonalnie, przede wszystkim funkcjonalnie, dopiero później ładnie. A, tak brzydko aż nie jest. A tu dziś zawiśnie huśtawka, więc tego też nie będzie. Część jedzie na działkę, część nie wiadomo gdzie i będzie cudnie. No, także powoli, powoli zbliżamy się ku końcowi robienia naszego balkonu. Właśnie nastaje ta wiekopomna chwila, kiedy zawiśnie na balkonie huśtawka. Okej, ustalmy coś. To jest najgorsza część całego remontu balkonu, czyli wiercenie. Uciekłam, zamknęłam drzwi i nie wchodzę, póki nie będzie cisza. Należę do tych osób, które panicznie boją się wiertarek i tego dźwięku i mi się po prostu wydaje, że, że cały dom się zaraz zwali nam na łeb przez nas. Przez nasze widzi mi się, że chcemy huśtawkę. To jest tak wielkie wiertło i ja zawsze staram się pomagać Piotrowi, ale nie w takich sytuacjach. Jak remontowaliśmy to mieszkanie, to musiałam mu czasami pomagać i uh, niezapomniane chwile. Także no, czekam na rozwiązanie. Patrzcie, jak Piotr pięknie tutaj robi. Kieszlaczki. Mm. Człowieku! Bardzo ładnie. Pierwszy test. <laughs> Wydaje się doskonała zabawa, że to jest po prostu. <laughs> Kiedy wydaje ci się, że będziesz tak bujać. Trz, trz.
Można było, tylko miejsca.
Nagle. No wiadomo, to na drzewie.
A nie
Jest bardzo nisko, jest bardzo krzywo.
Uwaga, patrzcie na to, co tu się dzieje. Para, para, pa, pam. <laughs> Kokon jak znalazł. Karolina się kręci. Yy, Karolina?
Wow, w drugą stronę, właśnie coś tam nie pasowało. Będę tu spała latem. Ostatni etap tworzenia balkonu, czyli sprzątanie tego oto tu miejsca. Mam nadzieję, że pójdzie mi to szybko. Miejsce sprzątnięte, więc zaczynamy balkon tour. Okej, a więc zaczynamy i na wejściu jest huśtawka. Huśtawka, hamak, krzesło brazylijskie. My je kupiliśmy akurat na Allegro, ale jest dostępne na O L X-ie i we wszystkich innych miejscach. Piotr zamontował ją na taki hak. Proszę bardzo. Jest wytrzymała, mocna, piękna, wspaniała. My w nią wsadziliśmy dwie poduchy, poduchy z Castoramy. Jedna taka do siedzenia, druga taka łąka. Jeszcze dwie kupiliśmy sobie do mieszkania, żeby były tak do kompletu, żeby, wiecie, balkon był przestrzenią kompletną. Następnie mamy dwa krzesła i stół. Stół i krzesła są z Ikei. To jest taki podstawowy zestaw, basicowy chyba z Ikei. Następnie proszę, stokrotki. Stokrotki są z, z działki, są w szklaneczce. To nie jest wazon, tylko właśnie szklanka taka wgnieciona. Ona jest od Jagody, o której wam mówiłam już wielokrotnie. Zostawię wam też link w opisie do jej Instagrama. Idziemy dalej. Tutaj są, jest mnóstwo kwiatów. Kwiaty są w doniczkach różnorakich kolorowych. Wzięłam je z domu swojego rodzinnego, co by nie kupować nowych. Tu są goździki, są inne rzeczy, bratki, nawet wrzos z tamtego roku, który już praktycznie usechł. I one są w takich bardzo delikatnych, piękniutkich, nie wiem jak to nazwać, jeszcze większych doniczkach. Te doniczki również są z Ikei. Następnie jak idziemy, to są niezapominajki. Niezapominajki są również z mojej działki. Babcia mi je wykopała i dała i po prostu zasadziłam. A następnie tutaj mm, rośnie łąka. Mam nadzieję, że ona wyrośnie szybko, ale zobaczymy jak to będzie. Skrzynka również jest z Ikei. To nie jest sponsorowany film, ale chcieliśmy mieć rzeczy z polskich marek, ale niestety polskie marki, jeżeli chodzi o ogrodnictwo, dosyć kuleją. Następnie jest do, y, konewka. Konewkę musiałam kupić taką specjalną, ponieważ ym, w innym wypadku tutaj miałam zbyt duży strumień i zalewało mi nasiona. Także y, nowy zakup.
Następnie są dwie doniczki oraz konewka. W konewce zakochał się Piotr, więc ją sobie kupił. Mi się też bardzo podoba, więc niech będzie. I lecimy dalej. Dalej jest wielkie, wspaniałe krzesło. Krzesło jest również z Ikei, ale to nie jest mm, krzesło z działu ogrodowego, a po prostu z domowego. Nam natomiast mm, nie dosięga woda aż do tego miejsca. Mogliśmy sobie pozwolić na takie domowe krzesło, ale tutaj jak zauważyłam, ten mały kawałek, no tutaj jest cień, więc to wygląda jeszcze gorzej <laughs> niż jest, ale ten malutki kawałek właśnie ma kontakt z wodą. No i nie wygląda tak super, więc jeżeli chcecie go postawić tak totalnie na zewnątrz, no to nie polecam. Tutaj mamy nasze ziółka, ziółka w starych doniczkach, które kiedyś wam pokazywałam w jakimś filmie. I one są przyczepione na takiej brzydkiej, co prawda, ale tacce, która jest bardzo funkcjonalna. I ta tacka jest przyklejona na taśmę dwustronną. A ostatnia rzecz, tak żeby pójść trochę w górę, to jest nasz kwietnik z sypialni. W sypialni już nam się nie podobał, a że nie chcieliśmy go wyrzucać czy cokolwiek innego, postanowiliśmy go wnieść tutaj. To jest kwietnik z elementów. Z elementuj. Elementy to są, to jest odzież. I tutaj jest taka plastikowa doniczka, nie pamiętam skąd, bo ona od wielu lat jest w, ty, w tej konfiguracji. I rośliny, rośliny są sztuczne, kupione jeszcze w moim gimnazjum, także bardzo dawno i z racji tego, że no ja nie jestem zwolennikiem sztucznych kwiatów, tym bardziej na balkonie w lato, no ale skoro były, no to ja lubię wykorzystywać, także fajnie, bo teraz nam poszło trochę w górę, wiecie, tu nic, nic, nic i nagle proszę, jaki piękny kadr. No i tak to wszystko wygląda. No i co? Tak wygląda właśnie nasz balkon. Skromniutko, piękniutko. Dla mnie to jest po prostu raj na ziemi, kiedy możemy siedzieć w domu, ale mieć tak przepięknie. Mm, i co? Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba, czy czymś się zainspirowaliście, czy może wykorzystacie coś starego z domu, bo jak widzicie, tutaj jest dużo rzeczy nowych, ale też starałam się, żeby było rozsądnie i żeby było, jeżeli mogłam coś wykorzystać z domu, to... to chciałam, żeby tak właśnie było, więc jestem z nas dumna. Mamy taki balkon na lata, nie jest on jakiś super modny, z najlepszymi świeżynkami, ale jest taki, że nie znudzi nam się pewnie za pięć lat, a ta huśtawka to po prostu ja ją chyba zamontuję w domu na zimę, bo mm, to jest moje ulubione miejsce w domu aktualnie. Tak tymczasem ściskam was serdecznie, pozdrawiam, buziaczki, całuski, pa!